Masz pole grawitacyjne, masz pole magnetyczne.
Gravitational field. You have the magnetical field. They both run parallel to each other.
Oba biegną równocześnie względem siebie.
The gravitational field,
Pole grawitacyjne, kiedy wchodzi i porusza się wzdłuż magnetycznego.
as it enters and moves along the magnetical,
W niektórych punktach siła pól grawitacyjnych i magnetycznych
in some points, the field strength of the gravitational and magnetical at a given strength is the same.
w danej sile jest taka sama. I teraz co się dzieje?
And what does it happen? You heard of the famous return.
Słyszałeś o słynnym uzwrocie?
One can
Jeden może płynąć do drugiego, lub odwrotnie.
or vice versa. And this can happen at any point when the two strengths match in that strength field.
I to może się zdarzyć w każdym punkcie, gdy dwie siły się dopasowują w tej sile pola.
And in so many cases, this is a point of creation of matter
I w tak wielu przypadkach jest to punkt tworzenia materii. W odniesieniu do środowiska, które je stworzyło.
in respect to the environment.
Więc w jaki sposób tworzysz?
So how do you create, how do you reverse gravitation
Jak odwracasz grawitacyjno-magnetyczne pole? Tworzysz uzwrot dla któregokolwiek z nich.
for either one? You create gravitational magnetic fields that at any point you dictate the
Tworzysz grawitacyjno-magnetyczne pola. Takie, abyś w którymkolwiek momencie podyktował to zawracanie. Nie możesz tego włączyć i wyłączyć, to nie jest maszyna.
You cannot switch on and off. It's not a machine.
Musisz nauczyć się tworzyć parametry, które staną się punktem odbicia.
You have to learn to create parameters that becomes the point of reflection.
To jest część technologii, której powinieneś się nauczyć do teraz.
This is part of the technology you should learn.
Nie czekasz, aby wejść całą drogą do środka i wrócić.
You don't wait all the way to go in and come back. You learn at this strength, in planet Zeus, the planet Zeus, turning point gravitational is in this strength.
Uczysz się, że w tej sile jestem na planecie Zeus. I dla planety Zeus punkt zwrotny, grawitacyjny do medycznego jest w tej sile.
But is here.
Ale Ziemia jest tutaj, a planeta Boga jest tutaj.
Planet God is here. You have to create these balls.
Musisz stworzyć tę kulę. JB, przepraszam, czy możemy to zrobić z nanogwoździami i dyskami? MK, jak stworzyłeś pola, z jakich materiałów?
How did you create them? With what matters?
NW jakich warunkach?
With what conditions?
W porównaniu do jakiego środowiska?
In comparison environment.
JB, więc myślę,
So I'm thinking that by
Goes back to understanding.
że jeśli umieszczę. MK, wróć do zrozumienia technologii. Straciliśmy cię, Jon.
John?
JB, nie, jestem tutaj.
No, I'm here.
Yeah.
What I was going to say is, I'm sorry.
Co chciałem powiedzieć? Przepraszam. MK, pozwól mi po prostu wyjaśnić coś, ponieważ to jest ważne, tak myślę.
Let me just explain something because this is important, I think. If you remember,
Jeśli pamiętasz, jeden nazywa się inercja, bezwładność.
one is called inertia,
Jeden nazywa się grawitacją.
called gravity, in many elements, not necessarily.
W niektórych, wielu elementach, niekoniecznie we wszystkich. Ale jednocześnie plazma jest punktem konwersji.
But at the same time, plasma is a point of conversion.
Zależy od tego, jaki wymiar chcesz osiągnąć, w stanie materii lub w stanie energii.
Depends which dimension you want to in the matter state or in the energy state. Read the unified field theory paper which I've written.
Przeczytaj artykuł o teorii zunifikowanych pól, który napisałem.
What it means unified
Co oznacza zunifikowane? Oznacza, że są takie same.
is united in work at the same time as they are together.
Są zjednoczone w pracy w tym samym czasie, jak są razem. Dlaczego tworzymy gwiazdy w tym punkcie, ale wracamy do punktu?
Why do we create stars at this point, but it returns back to the point?
Jaki jest punkt zwrotu?
What is the point of return? When I'm drawing this and you continuously watch me doing it, what is that?
Kiedy to rysuję i ciągle patrzysz na mnie, jak to robię. Czym jest ten punkt? Dlaczego nie idzie gdzie indziej?
Why does it go somewhere else? What makes the field to return back on itself?
Co sprawia, że pole powraca do siebie? Jak to się stało, że grawitacyjne stało się magnetycznym dla drugiego?
How come the gravitational
Małe zdjęcia i rysunki teraz mają znaczenie.
Little pictures and drawings now have meanings, create dimension, create pressure, create new understanding.
Tworzą wymiar, tworzą ciśnienie, tworzą nowe zrozumienie. Teraz rozumiemy.
Now we understand. Now we see we can comprehend all these drawings from the beginning of books, what it means.
Teraz widzimy, że możemy pojąć wszystkie te małe rysunki, od początku książek, co oznaczają.
So if you manage and you draw these infinity loops, how come this is the furthest
Więc jeśli zdołasz i narysujesz te pętle nieskończoności, jakim cudem to jest najdalsze miejsce, dokąd mogą pójść i dlaczego to jest najbliższy punkt, do jakiego może dojść?
and how come
I co powoduje, że się obraca?
and what does it
Gdzie pętla grawitacyjnych i magnetycznych pól staje się punktem zwrotnym?
where of gravity and magnetic field Comes the turning point.
Co sprawia, że tak się zagina?
What makes that into it?
Jaki jest kształt plazmy, jakie jest pochodzenie plazmy, co stworzyło plazmę?
What's the shape of the plasma? What's the plasma? What's plasma?
Jeśli spojrzycie, ci z was, którzy są w materialnym wymiarze, to, co widzicie?
If you look, those of you who are in the state, what you see
Uczył mnie w zeszłym tygodniu bardzo wybitny naukowiec.
by very prominent scientist is sinusoidal.
To jest sinusoidalne. Spójrz. Ale gdzieś te dwa muszą wrócić z powrotem.
But somewhere the two have to return back. And what is the point of this return?
I jaki jest punkt tego powrotu? Tutaj lub tutaj lub tutaj.
Or here.
W elektronice nazywamy to granicą, gdzie indziej nazywają to wibracją.
In electronics, it's called the bandwidth. In the other one, they call it vibration.
Ale jaka jest częstotliwość?
What is the frequency?
Co czyni to punktem zwrotnym, że idą dalej?
What does it make that turning point that go up? When you went from plus 0.7
Kiedy wyszedłeś z plus 0,7 mV do minus 0,7 i 0, które jest w środku.
minus 0.07 and the 0 in the middle, what was the reason for the change?
Jaki był powód tej zmiany?
How it became from magnetical to gravitational.
Jak stało się grawitacyjnym z magnetycznego? I wróciło z powrotem do magnetycznego? Wróć i wykonaj bardzo prosty test, ponieważ to zrobiłem i jest bardzo piękny.
Do go back and do a very simple test, because I've done it and it's very beautiful.
Wróć do wiadomości w butelce.
Go back to the message in the bottle and place one electron and measure.
I umieść w niej jedną elektrodę i zmierz.
Then place second and measure.
Następnie umieść drugą elektrodę i zmierz. I obserwuj cykl, a następnie umieść trzecią i zmierz.
And watch the cycle. And then place a third one and measure. Measure between.
Zmierz między nimi, zmierz je razem.
<coughs>
Upewnij się, co to znaczy, jeśli są na tej samej wysokości lub na różnych wysokościach.
Make sure what does it mean if they're at the same height or different height. The Coca-Cola bottle you saw is the center of creation.
Butelka Coca-Coli, którą widziałeś, jest centrum stworzenia. Jeśli to rozumiesz, odnosiłem się do niej wiele razy.
Then see what happens if you just pull this up a little bit.
Następnie zobacz, co się stanie, jeśli po prostu podciągniesz to troszeczkę do góry.
What
Jakie zmiany tu następują? To twoja plazma.
is your plasma? Nanomaterial, like John says, can be used
Materiał nano, co John mówi, czy można użyć nano szpilek do obrotu? Szpilkę ucz się z tego.
to learn from it, and you understand what it is.
A potem możesz zrozumieć, co to jest.
It's not bad.
To nie jest źle.
It's a field.
To jest pole, które nie możemy pójść do sklepu w kosmosie i powiedzieć, czy mogę dostać.
You cannot run to space. The shop and says, can I have some nano material?
W supermarkecie nano powlekany materiał, musisz stworzyć pola warunków nano.
You have to create fields of nano condition.
To jest krok w nauczaniu, którego musisz się nauczyć.
This is the step in
Nie ma materii we wszechświecie, którą można zakupić.
nano matters in the universe one shop. You have to
Musisz stworzyć pole materii, a ta butelka Coca-Coli nauczy cię wiele.
this cola bottle teaches you a lot.
To jest prawdziwa wiadomość w butelce.
It's a message but you look for current and others.
Ale ty szukałeś napięcia i innych. Ponieważ kiedy zrobiłeś
Because when you did the nano-coated, this nano-coated, you have created isolated universe.
nanopowlekanie, by powlec te szpilki, utworzyłeś izolowany wszechświat. Pracujesz samemu.
You're working on your own.
Jesteś we własnym kosmosie, więc teraz możesz zobaczyć efekt planety i systemów.
So now
Używaj różnych rozmiarów szpilek elektrod, różnych rozmiarów przewodów.
use different sizes of leads, different sizes of wires, use different positions, and then watch what it gives you.
Korzystaj z różnych pozycji, a następnie obserwuj, co ci to daje.
I have spent years making Coca-Cola
Spędziłem lata robiąc butelki Coca-Coli. Ponieważ jest to wyjątkowy warunek.
because it's a unique condition. You have nano, which means isolated fields.
Masz nano, co oznacza izolowane pola.
Now you have your universe.
Teraz masz swój własny wszechświat.
Now
Teraz masz pozycję, aby przesunąć gwiazdę lub przesunąć planetę lub przesunąć księżyc.
you have the position to move the star or move the planet or move the moon. Bring it to the center, pull it out, pull it back,
Przynieś do środka, wyciągnij, wsadź z powrotem. A następnie obserwuj działanie między nimi.
and watch the operation. You learn very quickly, literally, how to run your reactors.
Nauczysz się bardzo szybko, dosłownie jak operować swoimi reaktorami. Niestety niefortunnie, mam bardzo zły nawyk.
I do not, unfortunately, I have a very bad habit. I learn not to feed you.
Nauczyłem cię, nie po to, by cię karmić, nauczyłem cię, jak masz się uczyć.
I learn to teach you.
Jak zawsze mówię,
Like I always said, it says, you give a fish to man,
dajesz rybę człowiekowi, musisz karmić go całe życie, naucz go jak łowić, zrozumie i nie będzie problemu, jak się wyżywić.
teach him how to understand.
Ale w kosmosie nie ma ryb, ani książek.
There are no books. You have to
Musisz umieć wytworzyć ten warunek, butelka Coca-Coli, jeśli chcesz zrozumieć.
in a Coca-Cola bottle, if you want to understand, post drawing.
Kiepski rysunek, gdybym był Picasso, zarobiłbym fortunę na tych obrazach, co?
You have nano-coated it.
Pokryłeś ją nanopowłoką. Teraz to twoja ostryga, to jest twój centralny rdzeń.
Now is your weapon. This is your center core.
To jest twój zewnętrzny rdzeń, to jest twój
Outer core. This is your inner core.
wewnętrzny rdzeń, to jest to i inne.
Then this is this, and now start moving them.
A teraz zacznij je przemieszczać.
I've done a lot of Pull it up, pull it down, pull it up, pull it down, and see what it gives you.
Zrobiłem wiele z tych rzeczy, po prostu podciągnij i pchnij, pociągnij i pchnij i zobacz, co to daje.
And then this gives you repetition what's happening in your dynamic.
A to daje powielanie tego, co dzieje się w twoim dynamicznych rdzeniach. I to zrobiłeś i powrócisz do naszych oryginalnych nauk, które robiłem.
If you've done this, go back to what's the original teachings I did.
Następnie umieść tu rurkę i połączysz do zbiorników powyżej.
Pipe here, well, you see how you get more hydrogen, deuterium, whatever from the same box.
Widzisz, jak dostajesz więcej wodoru, deuteru, cokolwiek z tego samego pudełka, ponieważ teraz wprowadzasz ten kanał ucieczki.
Because now you introduce I hid knowledge of space technology in a bottle.
Ukryłem wiedzę o technologii kosmicznej w butelce.
And that was
I to było wiadomością. I wszyscy byli zainteresowani, jeśli wrócisz do oryginalnej KF, strony internetowej, czym jest ten płyn keszy?
and all the back to what is that Keshe liquid?
Wszyscy zainteresowani byli tą cieczą, a ja byłem zainteresowany uczeniem cię o kosmosie w prosty sposób.
They were all interested in that liquid. I was interested.
I jeśli spojrzysz, te wszystkie spadochrony są dokładnie jak Ziemia.
And if you look at they're all parachutes, like Earth. Flat diameter, clear.
Ta średnica, tworzą swoją własną przestrzeń. Tak naprawdę to są gwoździe dakarskie zrobione z miedzi łatwe do kupienia.
Actually, easy to know.
Ale one dadzą wam ten kształt.
But they give you that shape. If you look at them, they're exactly like the shape of a spaceship.
Jeśli na nie spojrzysz, to dokładnie jak kształt statku kosmicznego.
They everything I wanted to know about.
Nauczyły mnie wszystkiego, co chciałem wiedzieć o kontroli. Masz pole grawitacyjne, masz pole magnetyczne.